Cześć wszystkim, znajdujemy się dzisiaj w Bydgoszczy pod nowym warsztatem Szymona Woźniaka. Przyjechaliśmy przekazać mu motocykl MRF Supermoto 160R i zapytamy się go za chwilkę, jak zaczęła się jego przygoda z pitbike'ami. Ten oto motocykl trafia do Szymona i no powiem Wam, robi on wrażenie, tak samo jak cała ta przestrzeń. Cześć Szymon!
Cześć.
Opowiedz nam trochę o tym Twoim warsztacie.
Przede wszystkim bardzo mi miło, że mogę Was gościć i zaprosić do mojego nowego warsztatu, który głównie służy mi oczywiście na potrzeby obsługi moich motocykli żużlowych, ale wiadomo, nie samym żużlem człowiek żyje, a że zbliża się zima, to idealny sprzęt właśnie trafił w to miejsce.
To skąd pomysł w ogóle na pitbike'i? Jak zaczęła się Twoja przygoda z nimi?
Cała przygoda sięga grubo ponad 10 lat wstecz, kiedy poznałem właściciela marki MRF i kupiłem swojego pierwszego pitbike'a na potrzeby offroadowe. Pewnej zimy Maciej zaproponował, żebyśmy spróbowali, jak taki pitbike spisze się właśnie na torze kartingowym w hali, kiedy była zima i nie mogliśmy sobie pojeździć na zewnątrz. Bardzo mi się ten pomysł spodobał i wtedy właśnie rozpoczęliśmy tą przygodę z pitbike'ami.
Szymon, no sezon żużlowy już się kończy. Wiem o tym, że Wy żużlowcy jeździcie w sezonie zimowym na motocrossie, trenujecie swoją kondycję, przygotowujecie się do następnego sezonu, ale skąd pomysł na supermoto, na asfalt, na sliki?
To prawda, wielu żużlowców właśnie w tym okresie jesiennym i głównie wiosennym korzysta właśnie z treningów na motocrossie, ale zimą, kiedy za oknem śnieg, trudno skorzystać z tego typu aktywności. Dlatego właśnie pomysł, żeby podtrzymać ten kontakt z motocyklem również zimą, nawet wtedy, kiedy za oknem jest mróz. Możemy wyskoczyć na wiele torów kartingowych, które znajdują się w hali i trenować, po prostu utrzymywać ten kontakt z motocyklem, czerpać z tego dużą frajdę. Wiadomo, że siłownia to nie wszystko. Żadna siłownia nie jest tak dobra jak trening na motocyklu, także to jest dla nas świetna alternatywa, żeby naładować te baterie, kiedy tęsknimy za motocyklami, ale przede wszystkim też utrzymać kontakt z motocyklem.
Ostatnio słyszałam też, że i Bartosz Zmarzlik, i Dominik Kubera również odebrali motocykle supermoto. Może macie jakieś wspólne plany na jazdę, treningi?
To prawda, wiem, że właśnie Bartek Zmarzlik, Wiktor Przyjemski, Dominik Kubera również odebrali pitbike'i Supermoto i masz rację, są plany na wspólne treningi. Wiadomo, że Bartek szczególnie uwielbia rywalizację i już sam mnie dopytuje, kiedy w końcu odbiorę swoją sztukę. Także już wstępnie się umawiamy na jakieś wspólne jazdy, wspólną rywalizację. Może nawet planujemy jakiś wypad za granicę do cieplejszych krajów.
A Szymon, powiedz mi, dlaczego dokładnie wybrałeś ten model motocykla?
Kiedy powstał pomysł na Nabycie nowego motocykla Supermoto, no wybór mógł być tylko jeden. Padło oczywiście na MRF-a, bo jest już to kolejny właśnie z rodziny MRF-ów w moim garażu. Jeżdżę na MRF-ach od wielu lat i przede wszystkim je uwielbiam za niską cenę w zakupie, w eksploatacji, ale ta eksploatacja ogranicza się tak naprawdę do wymiany filtrów i oleju, bo są to sprzęty niesamowicie wdzięczne, bezawaryjne i takie, które kochają właśnie takich ludzi jak my, czyli którzy lubią trzymać dużo gazu długo i nie zastanawiać się, czy motocykl to wytrzyma.
No to niech motocykl służy Ci w zimowych przygotowaniach. No i co? Życzymy powodzenia w przyszłym sezonie.
Bardzo dziękuję, już nie mogę się doczekać, a w przyszłości pewnie dam Wam znać, jak poszło na naszych treningach i ile frajdy przyniosły nam te małe sprzęty.
A dla najmłodszych zawodników z teamu Szymona mamy Edge'oje, które spiszą się idealnie na początek swojej przygody.
Dokładnie tak, a po tych pierwszych przejażdżkach nie wiem, kto będzie miał większą frajdę, czy dzieciaki, czy dorośli.
A jeżeli Wy jesteście zainteresowani zakupem tego oto modelu motocykla lub innych pitbike'ów i jesteście tak samo jak Szymon z okolic Bydgoszczy lub z Bydgoszczy, no to co? Zapraszam Was bardzo serdecznie do Quad Pit Bydgoszcz po swojego wymarzonego pitbike'a.